Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na porannym spotkaniu z cyklu Bliżej Rynków. Ja nazywam się Łukasz Stefanik i będę miał przyjemność poprowadzić dzisiejsze spotkanie. Jeśli chodzi o to, co dzieje się w ostatnim czasie, no to jak widać, dobre nastroje nie opuszczają rynków, pomimo że widać pewną nerwowość, co ma między innymi związek chociażby z wczorajszymi doniesieniami z Chin, gdzie pojawiły się nowe ogniska koronawirusa, no i zdecydowano się na ponowne wprowadzenie obostrzeń, między innymi w niektórych miejscach na znowu ograniczenie ruchu, czy też zamknięcie szkół. Także widać, że tutaj Pekin dość szybko reaguje na nowe zachorowania. Jednak raczej nie należy się spodziewać, że podobną sytuację będziemy mieli w Europie czy też w Stanach Zjednoczonych. Tutaj raczej władze wypowiadają się, że jeżeli nawet doszłoby do wzrostu liczby nowych chorych, no to raczej te obostrzenia nie będą ponownie wprowadzane. Jeśli chodzi o samą wczorajszą sesję na rynku akcji w Stanach, wzrosty na blisko 2% na S&P, Nasdaq 1,75% i Dow Jones nieco ponad 2% w górę, także widać, że te pozytywne nastroje się utrzymują. Co prawda w nocy na rynku azjatyckim te nastroje są mieszane, co również wskazuje nam na mieszane otwarcie w Europie, więc zobaczymy, jak ta sesja się rozpocznie. Jednym z tematów, który też może być pewnym czynnikiem ryzyka, no to są wciąż utrzymujące się napięcia na linii Korea Północna Południowa. Wczoraj Pjongjang zagroził, że wyśle wojska do strefy zdemilitaryzowanej. Także to też jest jakiś czynnik ryzyka. Natomiast głównie w tej chwili inwestorzy patrzą na to, co robi Fed, czyli ciągła stymulacja gospodarki, ciągły skup aktywów, więc te informacje bardziej przewyższają te negatywne. Dodatkowo mówi się o negocjacjach pomiędzy Stanami Zjednoczonymi, negocjacjami handlowymi pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską. No i także Stany zezwoliły amerykańskim spółkom na współpracę z Huawei'em, co też jest dla rynku bardzo dobrą informacją. No i to wszystko wpływa na to, że na rynku akcji mamy dalszą zwyżkę. Jeśli chodzi natomiast o same nowe przypadki koronawirusa, no to wczoraj ponownie odnotowano rekordowe poziomy. Mamy blisko, no to jest jeszcze około 140 tysięcy przypadków dziennie. No i jak widać, ta niebieska linia pokazuje nam tutaj średnią z ostatnich 7 dni. Jak widać, cały czas ta sytuacja jest dynamiczna. No, pozytywnym aspektem jest to, że pomimo wzrostu liczby zachorowań spada śmiertelność, czy też śmiertelność nie rośnie, natomiast no, cały czas widać, że tutaj jeszcze do opanowania, do wygaszenia koronawirusa jest daleka droga. Ten temat z pewnością zostanie z nami jeszcze przez długi czas. Dobrze, przejdźmy sobie do rynku. Zobaczmy, co dzisiaj mamy zaplanowane w kalendarzu. No, tych danych nie ma aż tak dużo. Mieliśmy dane inflacyjne z Wielkiej Brytanii o godzinie 8, a podczas sesji europejskiej poznamy jedynie dane o inflacji ze strefy euro o godzinie 11, więc tutaj sesja europejska raczej powinna przebiegać bez większej zmienności, czy też nie ma jakichś większych impulsów do tego, aby ta zmienność była wyższa. Z kolei po południu inwestorzy będą zwracać uwagę na no między innymi na dane ze Stanów, z rynku nieruchomości odnośnie rozpoczętych budów domów w maju i wydanych pozwoleń na budowę. Tutaj widzimy, że no, prognoza zakłada wyższe wartości niż poprzednio, więc zobaczymy, jak te dane się no, finalnie okażą. Z kolei później 16:30 zmiana zapasów ropy naftowej, natomiast w ostatnim czasie za bardzo też większej reakcji podanych o zapasach na ropie nie widać, natomiast na pewno warto mieć na uwadze to, że o godzinie 16:30 będą one publikowane. Dobrze, przejdźmy sobie do platformy, w sensie do wykresów i zobaczmy na początek może główną parę walutową. No i tutaj też pisaliśmy wczoraj o właśnie sytuacji na euro-dolarze. Mianowicie, <clears throat> pomimo że na przedziale czasowym H4 widać tutaj, no bo nie sposób nie zauważyć tej dużej formacji głowy z ramionami, czyli mamy lewe ramię, głowę i prawe ramię, no to aby myśleć tutaj o jakichś większych spadkach, rynek musiałby wybić poziom 1,1215, czyli tę strefę, gdzie również wypada nam mierzenie 38,2% ostatniego swingu wzrostowego, który trwa od 25 maja. Także pomimo, że widać tą formację prospadkową, dopóki rynek jest powyżej tej strefy 1,1215, niewykluczone są dalsze wzrosty. Pamiętajmy, że zgodnie z tymi klasycznymi założeniami analizy technicznej musiałoby dojść do wybicia linii szyi, a więc tej fioletowej linii, żeby myśleć tutaj o większych spadkach. Natomiast dopóki ten poziom nie zostanie wybity, możliwe są wzrosty nawet do 1,1480. Pamiętajmy też, że zgodnie z tymi samymi założeniami analizy technicznej wybicie czy zanegowanie takiej struktury RGR no jest silnym sygnałem popytowym, także to też warto mieć na uwadze. Z kolei jeśli chodzi o niższy interwał na eurodolarze, no to tutaj M30 nic w zasadzie się od wczoraj nie zmieniło. Strefa oporowa 1,1340, wsparcie to jest to samo wsparcie co z H4, czyli 1,1215. Aktualnie rynek znajduje się no dokładnie w połowie pomiędzy oporem a wsparciem, więc na początek sesji europejskiej trudno wróżyć, w którą stronę zobaczymy tutaj ruch. No jedyny pomysł na rozegranie dzisiaj eurodolara to jest odbicie od jednej z tych stref, czyli albo od 1,1340, albo od 1,1215. Z kolei jeśli jeden z tych poziomów zostałby wybity, no to również scenariusz z testem od drugiej strony i dołączeniem do ruchu zgodnie z wybiciem. Natomiast do strefy wsparcia i oporu mamy około 50-60 pipsów, więc no raczej bym się skłaniał ku odbiciu niż ku wybiciu w jedną ze stron podczas dzisiejszej sesji. Dobrze, przejdźmy sobie do indeksów. Na początek niemiecki DAX, gdzie pisaliśmy ostatnio o tym, że rynek próbuje wybić dołem dolne ograniczenie układu 1 do 1. To jest największa korekta w zasadzie w całym swingu wzrostowym, z którym mamy do czynienia od 19 marca. No, z podobną korektą mieliśmy do czynienia tutaj na przełomie w pierwszej połowie maja, czyli tutaj od szczytów z 30 kwietnia do dołków 14 maja. No i ta korekta, z którą mieliśmy do czynienia, która rozpoczęła się już w ubiegłym tygodniu, no, była nieco większa, natomiast zgodnie z tymi założeniami metodologii overbalance, pomimo że doszło do wybicia największej korekty, to rynek bardzo szybko wrócił powyżej. Ja osobiście posługuję się mierzeniem 127,2 jako tym poziomem granicznym, kiedy mogę uznać, że jeszcze układ został wybroniony, czyli było chwilowe nadbicie układu na 170 punktów, graniczne było na 300, czyli jeżeli rynek wykonałby 300 punktów poniżej układu, wtedy stwierdziłbym, że on został zanegowany. Natomiast ten szybki powrót do środka układu świadczy o tym, że dalej kupujący są tutaj no, w przewadze, więc strefa przy 11 780 pozostaje kluczowym wsparciem. No i zgodnie z metodologią należałoby oczekiwać ataku na ostatnie szczyty, czyli nawet 12 900. Oczywiście, jeżeli, tak jak mówiłem, ten układ ponownie zostałby wybity, wtedy w średnim terminie możliwe byłoby zejście nawet do tutaj 11 300. Natomiast no, na razie obrona układu to dynamiczne wyjście do góry wskazuje raczej na przewagę kupujących. Natomiast jak to wykorzystać no, bardziej intradayowo? Może sobie zejdziemy na W tym samym wykresie na niższy przedział czasowy. Tutaj lokalnie rynek trzyma sekwencję, co było widać bardzo dobrze podczas wczorajszej sesji, mianowicie pomimo nawet tego silnego zrzucenia przed godziną 17, kiedy poznaliśmy właśnie te doniesienia odnośnie zaostrzenia restrykcji w Chinach, no to wsparcie techniczne zostało wybronione, także to też nam potwierdza, że no rynki jakby dalej bardziej patrzą na te pozytywne informacje, no a każde negatywne, jeżeli powodują reakcje, no to te reakcje są chwilowe, no i dalej rynek idzie swoim torem. Więc na dzisiejszą sesję 12,160 to jest kluczowe wsparcie, dopóki ono nie zostanie wybite, należy oczekiwać kontynuacji wzrostów. Z kolei jako najbliższy opór wziąłbym tutaj pod uwagę, ten układ sobie na chwilę usuniemy, wziąłbym pod uwagę również horyzontalną strefę, czyli strefę wcześniejszej reakcji ceny. No i ona wypada przy 12 530, 540 mniej więcej te okolice, bo to będzie strefa na te 20, 30, może nawet 40 punktów. Więc no w tej chwili nie jesteśmy w zbyt ciekawym miejscu, ponieważ jeżeli faktycznie doszłoby do korekty i ponownego pojawienia się kupujących w tym miejscu, to oczywiście jest to dobre miejsce, aby dołączyć do wzrostów. Z kolei tutaj jesteśmy blisko wczorajszych szczytów, no i znajdujemy się w takiej lokalnej konsolidacji, więc myślę, że no raczej nie należy tutaj zajmować pozycji przed godziną 9, lepiej się wstrzymać, aż ten rynek się określi po wejściu rynku kasowego, więc na razie ta sytuacja nie jest jednoznaczna. Być może jeszcze zobaczymy coś na niższym interwale, natomiast no, tak jak widzę tutaj raczej wygląda to podobnie, czyli po tym wczorajszym zrzuceniu rynek szybko odbił, no i od tego czasu mamy wyraźną konsolidację, więc należy wrócić tutaj na wyższy interwał, no i zaczekać albo na test 12540, albo na 12160, no i to będą poziomy, które na dzisiejszą sesję powinny być kluczowe. Nic więcej raczej tutaj nie wymyślimy. Przechodząc z kolei do rynku amerykańskiego, też wczoraj pisaliśmy tutaj o wsparciu na S&P przy 3090 punktów. To wsparcie zostało również wybronione, także sekwencja wzrostowa jest cały czas również tutaj utrzymana. Pomimo że w ubiegłym tygodniu mieliśmy do czynienia z silną przeceną, te spadki też były kontynuowane w poniedziałek, no to jak widać kupujący tutaj odzyskali Odzyskali przewagę i tendencja pozostaje wzrostowa, więc dopóki znajdujemy się powyżej tej sekwencji przy 3090 punktów, należy oczekiwać ataku nawet na 3230, czyli na ostatnie szczyty właśnie z ubiegłego tygodnia, więc cały czas tendencja wzrostowa. Podobnie to wygląda również na Dow Jonesie czy na Nasdaqu, także myślę, że nie będziemy na te wykresy patrzeć. Jeśli chodzi natomiast o surowce, no to na złocie i srebrze wczoraj niewielkie wzrosty, tutaj na srebrze no dalej utrzymuje się to wsparcie, o którym pisaliśmy już w ubiegłym tygodniu, czyli wsparcie przy okrągłym poziomie 17,00. Tutaj mamy wcześniejsze reakcje cenowe, mierzenie 38,2 ostatniej fali wzrostowej, czyli licząc od dołków z 21 kwietnia. No i mamy ten układ 1 do 1, czyli największą korektę na całym swingu, patrząc nawet od tutaj 19 marca, więc dopóki ten układ jest trzymany, dopóki rynek nie zejdzie poniżej 17 dolarów, no to mamy cały czas tendencję zwyżkującą. Te wzrosty mogą nam przyspieszyć w momencie, jeżeli doszłoby do wybicia linii poprowadzonej po ostatnich szczytach, natomiast na razie do niej jest jeszcze daleko. Jeśli chodzi natomiast o złoto, na złocie, no w ostatnim czasie, jeśli spojrzymy sobie tutaj na H4, mamy tą tendencję wzrostową, natomiast bardziej rynek nam tutaj zaczyna konsolidować. W ubiegłym tygodniu wyznaczaliśmy tutaj kanał spadkowy. Rynek po jego wybiciu zatrzymał na wysokości horyzontalnego oporu przy 1742, 43. No i ten poziom jakby dalej pozostaje istotny. Myślę, że dopiero jego pokonanie mogłoby nam tutaj doprowadzić do przyspieszenia wzrostów. Natomiast no, dopóki na rynku akcji będzie utrzymywał się ten pozytywny sentyment, no raczej ciężko tutaj myśleć o przyspieszeniu wzrostów. Jeżeli faktycznie doszłoby w najbliższych dniach czy też tygodniach do korekty na rynku akcji, no to wtedy złoto faktycznie miałoby szansę na dalszą zwyżkę. No i tu technicznie pokonanie poziomu 1743 mogłoby otworzyć drogę do nawet wzrostów na około 20 dolarów, więc to by trzeba mieć tutaj na uwadze. Z kolei jeśli chodzi o no, typowo ujęcie intradayowe, no to na dzisiejszą sesję wziąłbym pod uwagę tutaj jedynie współczynnik 61,8%. Złoto lubi reagować na tym współczynniku FIBO. Dodatkowo mamy tutaj też jakieś wcześniejsze reakcje cenowe, także ten poziom powinien być na pewno wsparciem. Natomiast no, na razie do niego brakuje dość sporo, bo to jest 12 dolarów, więc taka korekta nie musi się pojawić. No a lokalnie widać, że rynek porusza się w takim boksie, więc no tutaj Nie ma zdecydowanego kierunku. Należałoby zaczekać na wybicie, czyli jeżeli górne ograniczenie zostanie wybite górą, to wtedy droga do większej zwyżki zostanie otwarta. Z kolei wybicie okolic 1721 mogłoby otworzyć drogę do spadków na to około 6 dolarów, tak jak mówiłem, do wsparcia przy 1715, gdzie mamy ten współczynnik 61,8. Także no nic więcej nie wymyślimy. Lokalna, dość męcząca konsolidacja, więc należałoby tutaj zaczekać. Na koniec jeszcze sobie zobaczmy ropę naftową. Gdzieś tutaj miałem chyba z ostatniego spotkania, chyba nie tutaj, już sobie zobaczymy, z ostatniego spotkania poświęconego typowo ropie naftowej, czyli z naszego ostatniego webinaru. No i tak, mówiliśmy sobie o tym, że poziom 34,30 powinien być tym kluczowym wsparciem. No i zobaczmy, że na ropie WTI, tak, czy WTI mamy odbicie no, dokładnie na wskazywanym poziomie, czyli zgodnie z metodologią, te wcześniejsze, mniejsze korekty usunę. Mówiliśmy sobie, że rynek, no, jeżeli odbije na tym poziomie, no to będziemy mieli kontynuację zwyżki. No i ta zwyżka jest kontynuowana, więc zgodnie z tymi założeniami należałoby oczekiwać testu ostatnich szczytów. Z kolei dopiero po wybiciu poziomu 34,40 mogłoby dojść do większej przeceny, więc na ropie naftowej cały czas dominuje ta tendencja wzrostowa. Jeśli chodzi o niższy interwał czasowy, tutaj zobaczmy, jak ta sytuacja wygląda. Dalej jakby kluczową strefą horyzontalną pozostaje strefa przy 37 dolarach za baryłkę. No i zobaczmy, że ten poziom był testowany z jednej i z drugiej strony i za każdym razem reakcje cenowe dość spore się pojawiały. Co prawda, no nie wiem, czy można liczyć tutaj na kolejne zejście podczas dzisiejszej sesji. No niemniej, jeżeli takie by się pojawiło, na pewno ten poziom powinien być istotny dla kupujących. Z kolei jego przebicie mogłoby nam doprowadzić do większej korekty. Więc no, dalej mamy tendencję zwyżkującą. Jeśli chodzi o opory, no to dopiero ostatnie szczyty przy około 40 dolarach za baryłkę. Na razie no, jesteśmy powyżej wsparcia, natomiast też nie jest to zbyt korzystne miejsce, żeby w tej chwili zajmować pozycję. Dobrze, z tych instrumentów, które chciałem, mamy już przeanalizowane. Widzę, że pojawiła się prośba o Exxon. Już sobie zobaczymy, chociaż szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o spółki, to patrzę tylko na interwale D1, raczej no intradayowo tutaj sobie sytuacji nie przeanalizujemy z racji tego, że też z dnia na dzień mamy spore luki. Patrząc tylko i wyłącznie technicznie na wykres, wiem, że ten wykres pojawiał się w naszych analizach w ostatnim czasie, szczególnie jeżeli mówiło się tutaj o O rynku ropy, natomiast za dużo tutaj z tego wykresu myślę nie wyciągniemy. Może jeszcze na sekundę interwał tygodniowy. Patrzę tutaj na ostatnie korekty, natomiast no widać, że one były dość odległe w czasie. No i największą korektę tak naprawdę mamy dopiero z 2015 roku, także no nie wiem, czy jest sens analizować aż w tak długim terminie. Na pewno no jakiś jest to kluczowy opór na interwale tygodniowym, natomiast skupiając się na tym, co dzieje się w ostatnim czasie, może zejdę jeszcze na tą H4. No tutaj to, co należy zauważyć, to jest na pewno ta strefa wsparcia. Ona została co prawda nadbita i tutaj też ta korekta, z którą obecnie mamy do czynienia, jest największą w całym trendzie. Niemniej spadki nie są kontynuowane, dlatego tutaj jedyne, co bym wziął pod uwagę, to jest właśnie ta strefa przy 47,30. Dopóki rynek tak jakby jest powyżej, czyli no może nie tyle broni, co wrócił powyżej strefy, no to widziałbym tutaj dalsze wzrosty. Z kolei sygnał podażowy mógłby się pojawić dopiero w momencie wybicia ostatnich dołków, czyli 44,80. Zobaczmy jeszcze, czy to się zbiega z linią trendu. Co prawda ja osobiście nie jestem zwolennikiem używania linii trendu, bo no one, tak jak wiemy, często lubią być nadbijane, wybijane. No chociażby w tym przypadku mamy akurat do czynienia z potwierdzeniem, ale myślę, że bardziej istotne pod kątem analizy technicznej są strefy właśnie horyzontalne wsparcia oporu. No i tak tutaj myślę, że jest szansa na zwyżkę w okolice chociażby tej luki przy 50, 50,5, 50, 62. Mniej więcej tak by to wyglądało. Dobrze, myślę, że z mojej strony na dzisiaj to będzie wszystko. Ja serdecznie zapraszam Państwa na jutrzejsze spotkanie bliżej rynków oraz na jutrzejszy live trading. No i oczywiście zachęcam do śledzenia zakładki wiadomości, gdzie na bieżąco komentujemy sytuację rynkową. Także życzę powodzenia w dniu dzisiejszym i do usłyszenia.